For Mars, Poland is a very important market. 38 million people, and we came to Poland to develop this market.
Polska jest dla firmy Mars bardzo ważnym rynkiem ze względu na populację 38 milionów ludzi.
And 23 years later, it's one of our top 10 markets.
Weszliśmy na polski rynek, żeby go rozwijać, a dziś jest on jednym z 10 najważniejszych dla nas rynków.
We made a long-term commitment to Poland. And as I said, we came 23 years ago.
Nasze zaangażowanie w Polsce trwa już 23 lata.
Now we have 2,500 associates and more than 10,000 indirect.
Mamy 6 fabryk, 2,5 tysiąca współpracowników.
Poland and our Janaszówek factory, where we are today, is a very important factory to serve the Polish market, but also the European and beyond Europe, also in the Middle East and Africa.
Fabryka w Janaszówku jest dla nas bardzo ważna. Obsługujemy w niej nie tylko rynek wewnętrzny i rynki europejskie, lecz także Bliski Wschód i Afrykę. Odkryliśmy, że w polskich zakładach jest potencjał, dzięki któremu możemy obsłużyć naszą regionalną sieć.
We have found that we could build a great expertise in Poland that could serve our regional network.
70% produkcji z tej fabryki będzie eksportowane do 60 różnych krajów, ale 30% jest produkowane z przeznaczeniem na rynek polski.
We export 70% of the production from this factory to 60 countries, but 30% of the production is made to be consumed here in Poland.
Dla powodzenia naszego przedsięwzięcia bardzo ważne jest, by móc sprzedawać w Polsce produkty wytworzone w polskiej fabryce.
It's very important for the success of our development to be able to manufacture from Poland for the Polish consumers.
Jednak Mars to nie tylko produkty, lecz także ludzie.
But Mars is not only about product, it's also about people.
Jesteśmy bardzo dumni, że możemy dzięki tej inwestycji rozwijać w Polsce talenty, kształcić je poza granicami i przyciągać z powrotem do Polski.
And we are also very proud that we can, through this operation, to develop great talent in Poland, help them develop outside of Poland and come back as well to Poland.
Większość naszej kadry kierowniczej, dyrektorów i menadżerów to Polacy.
I'm very pleased that most of our leadership, our general manager, our plant director, are all Polish people.
Nakłady finansowe, które przeznaczyliśmy na rozbudowę naszej infrastruktury i fabryki w Janaszówku pod Sochaczewem, wyniosły ponad 300 milionów polskich złotych. Jakby to troszkę bardziej zobrazowo powiedzieć, dało nam to możliwości produkcyjne dodatkowych 25 tysięcy ton rocznie. To jest 1100 opakowań M&M's na minutę. Dzięki inwestycji w fabrykę w Janaszówku stwarzamy dodatkowe 70 miejsc pracy bezpośrednich. Natomiast biorąc pod uwagę inne usługi, chociażby surowce, które w 70% zaopatrujemy z Polski, tworzymy dodatkowo 300 do 350 miejsc pracy pośrednio.
Mars, potentat światowy, nie tylko przyniósł technologię, ale przede wszystkim znaczna część tej produkcji jest proeksportowa. Zwracam uwagę, że jest pewna logika. Obok wielkiej aglomeracji warszawskiej, na jej przedpolu w Sochaczewie, w miejscu, które jest razem z Błoniem jednym z ważniejszych hubów polskiej logistyki, dzisiaj wzmocnionym i pięćdziesiątką zmodernizowaną, i dwójką już na całej długości do Niemiec. To jest kapitalna okazja do ekspansji nie tylko na Europę Środkowo-Wschodnią, ale także na wschód, ale co ważne, podtrzymywania silnego eksportu na rynek Unii Europejskiej.
Inwestycja Marsa ma ogromne znaczenie dla całego regionu, nie tylko gminy ziemi sochaczewskiej, ale zachodniego Mazowsza, ale całego kraju. Myślę, że jest to firma, która ma ogromny wpływ na przemysł spożywczy, na produkcję wyrobów czekoladowych w kraju, na produkcję, na to, co się dzieje na ziemi sochaczewskiej.